Miejsca kultu, kaplice i kościoły. Budownictwo sakralne na kontynencie afrykańskim cechuje dość duża prostota architektonicznej formy. Wiąże się to oczywiście z klimatem. Świątynie muszą być lekkie w konstrukcji i przewiewne. Ze względu na potrzeby duszpasterskie, by umożliwić jak największej liczbie wiernych dostęp do sprawowania kultu Bożego, z reguły olbrzymie terytorialnie parafie mają po kilka, kilkanaście, a nawet kilkadziesiąt kaplic dojazdowych. Marzeniem nie do zrealizowania jest sytuacja, by w każdej kaplicy przynajmniej raz w miesiącu mogła być sprawowana msza święta, niekoniecznie w niedzielę. Do niektórych kaplic kapłan dojeżdża raz lub dwa razy w roku. Każdą niedzielę w tych kaplicach gromadzą się jednak ludzie. Gdy nie ma mszy świętej, uczestniczą w nabożeństwie prowadzonym przez miejscowego katechistę. Wygląd poszczególnych kaplic bywa różny. Nasi misjonarze starają się wzmocnić lub przebudować zastane drewniane kaplice na trwalsze kamienne. Warto przytoczyć w tym miejscu niejako anegdotę, ale fakt autentyczny, przygodę, jaką przeżył jeden z misjonarzy. Otóż udał się on z posługą duszpasterską do odległej kaplicy, której ściany były uplecione ze słomy. Jakże zdziwił się, gdy ujrzał, że z kaplicy pozostał jedynie szkielet z dachem, bo resztę domu Bożego zjadły kozy. W wielu kaplicach daje się też zauważyć naturalną wentylację, klimatyzację.
Yesu wazaliwa, Yesu wazaliwa, Yesu wazaliwa, Yesu wazaliwa na Hallelujah. Hallelujah. Biso chokomana ye, biso chokomana ye, biso chokomana ye, nalola. Biso chokomana ye, biso chokomana ye, biso chokomana ye, nalola. Hallelujah.
Hallelujah. Kumisa kombona e, kumisa kombona e, kumisa kombona e, na Yesu. Kumisa kombona e, kumisa kombona e, kumisa kombona e, na Yesu. Hallelujah. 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 Hallelujah.